Legenda o Kurpiku i Jezusie. Było to dawno, bardzo dawno. W sam rok męki pańskiej, o której nas uczy Nowy Testament. W Jerozolimie roiło się od przyjezdnych Żydów Izraelitów i wielu innych podróżnych przybyszów z dalszych okolic i stron. Jedni przyjechaliby czy przyszli dla ciekawości, inni by swego Zbawcę choć raz jeszcze zobaczyć i słowo pociechy usłyszeć. A inni wraz z faryzeuszami wciąż tylko wołali: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. I Piłat, rządca rzymski w Palestynie, na to żądanie się zgodził. Chrystusa skazał na śmierć krzyżową i tylko ręce umył po wyroku. Wiadomo, jak Piłat. Zaraz po tym szedł Pan Jezus od Piłata na śmierć na górę Golgotę, daleko za miasto. Szedł w cierniowej koronie, skatowany, pobity, krwią i potem ociekający, z ciężkim drewnianym krzyżem na ramionach. Posuwał się powoli, a niosąc wielki ciężar, potykał się po nierównej drodze. <clears throat> Żydów i różnej zbieraniny pchała się za nim ciżba wielka ze śmiechem i piskiem. Niektórzy popychali Pana Jezusa, przynaglali do pośpiechu, rzucali na niego grudki ziemi i inne bezeceństwa wydziwiali. A Pan Jezus wszystko to cierpliwie znosił. Spoglądał tylko smętnie dokoła i wkrótce przystanął, jakby czekając od kogo pomocy w tym dźwiganiu i pocieszenia w swojej męce. Spośród zebranego tłumu nikt się nie kwapił z jakąkolwiek pomocą Zbawcy świata. Ale oto w tłumie słychać poruszenie wielkie, głosy złowrogie i pomruki gniewne, a stanowcze. Wreszcie widać, że przez zbity tłum ciekawskich, faryzeuszów i sprawców przepycha się w stronę Chrystusa jakiś obcy człowiek, nieznany z ubioru w tych stronach Ziemi Świętej. Ubrany był w bury sukman z wielu fałdami od tyłu, białe parcianki i lekkie chodaki na nogach. Na głowie miał kapelusz z piórem, brązowy, niewysoki. U boku z lewej strony wisiała torba skórzana na pasku przez ramię, a w rękach miał mocny, sękaty kij jałowcowy, zwany zwykle jełowcakiem.
Po bliższym obejrzeniu przybysza zaraz poznajemy, że to Kurpik z Puszczy Nadnarwiańskiej, Zielonej, co aż tu przywędrował Panu Jezusowi dopomóc, a może i Zbawcę swego pożegnać. Kurpik przepychał się z trudem przez ruchomą ciżbę. Parę razy Żydzi go nie przepuszczali bliżej skazanego, ale gdy im trochę mocniej powiedział w nieznanej im mowie, a do tego pokazał im jałowcak, usuwali się z respektem na bok. Kurpik przepychał się raźniej naprzód, aż dotarł do samego Pana Jezusa, ociekającego już ze zmęczenia krwią i potem, popychanego przez krzykliwą zgraję. Zbliżywszy się do niosącego krzyż ciężki, Kurpik przystanął, zdjął kapelusz z piórem, przeżegnał się nabożnie, oddał niski pokłon Zbawcy prowadzonemu na śmierć. A potem podszedł bliżej krzyża, podstawił swe ramię i spojrzał smętnym wzrokiem po ruchliwej tłuszczy. W tym czasie zdążyła Chrystusowi zetrzeć z oblicza pot krwawy święta Weronika. Kurpik z krzyżem ruszył w stronę Golgoty. W zgiełkowym tłumie panował wielki ruch i podniecenie. Pochód śmierci zbliżał się do miejsca strasznej kaźni niewinnego człowieka Zbawcy. A Kurpik szedł i szedł przez kawał uciążliwej, usianej kamieniami drogi, ciesząc się w duszy, że taką ulgę mógł sprawić Panu Jezusowi. Aż kiedy go prosił o zmianę inny litościwy przechodzeń, popędzany przez faryzeuszów i katów, niejaki Szymon z Cyreny ustąpił mu z niechęcią miejsca. Na odchodnym Pan Jezus obejrzał się na Kurpika, uśmiechnął się do niego z bólem i błogosławiąc go powiedział mu dobrotliwie: za to, żeś miał dobre serce i krzyż za mnie jakiś czas dźwigałeś, niechaj tobie i twoim ziomkom puszczańskim nigdy drzewa żadnego nie zabraknie. Niech wam go wystarczy na opał, na budowlę, na świątynię i na krzyże chrześcijańskie przy drogach. I stało się, jak Pan Jezus przepowiedział. Odtąd na Kurpiowszczyźnie zasiały się i wyrosły wielkie bory i puszcze, a w nich potężne sosny, dęby i inne drzewa użytkowe. Kurpie byli zasobni w drewno, z którego budowali swe chałupy obszerne i piękne świątynie. Przez wdzięczność dla Pana Jezusa stawiali w każdej wsi i na rozstajnych drogach i wygonach piękne drewniane krzyże, kapliczki i figury.